Witajcie z powrotem na moim kanale. Dziś miałam taki luźniejszy dzień, więc postanowiłam zrobić sobie taki everything shower i trochę się odgruzować. Wyszczotkowałam sobie ciało na sucho, wypeelingowałam się cała, ogoliłam się, zrobiłam sobie peeling skóry głowy, ogoliłam twarz, zrobiłam sobie masaż kamieniem gua sha. No i mam na sobie nowy, taki wielki, oversize'owy szlafrok. Odpaliłam sobie świeczuszkę i czuję się dosłownie jak po jakiejś sesji w spa. I chcę jeszcze dzisiaj odtworzyć makijaż, który ostatnio bardzo Wam się spodobał, tak żebyście mieli go krok po kroku, dokładnie jakie produkty. Ale najpierw dokończę sobie jeszcze pielęgnację, bo wcześniej do masażu nakładałam sobie olejek, więc trzeba to teraz dobrze umyć. Ja mam cerę e, tłustą, mieszaną, ostatnio bardziej suchą, bo po prostu ta jesienno-zimowa pora mnie dojeżdża. Wiecie, sam fakt, że na dworze jest ym, zimno, że ten wiatr tak wieje. W domu z kolei są już włączone grzejniki i ta zmiana temperatur, to wszystko razem po prostu powoduje, że mam taką suchotę na twarzy. No i wiecie, z jednej strony ta skóra jest turbo wysuszona, że <laughs> robi mi się aż skorupa na czole, a z drugiej strony ona jest wciąż na maksa podatna na zapchanie, więc ja nie mogę sobie pozwolić na takie częste używanie jakiegoś bardzo otulającego, gęstego, tłustego kremu. I różne sposoby już testowałam, ale myślę, że znalazłam rozwiązanie, a mianowicie lżejsza konsystencja kremu i troszeczkę gęstsze, takie bardziej bogate serum. I ja właśnie ostatnio testuję sobie takie combo, taki nawadniający kremik z elektrolitami i takie serum z ektoiną, trehalozą i kwasem hialuronowym. Niesamowicie kojące są te kosmetyki. Tego serum używam sobie tak półtorej pompki też, żeby nie przesadzić. Ma cudowną, taką otulającą mleczną konsystencję. Natomiast ten kremik, on ma taką ciekawą konsystencję, bo jest na początku bardziej żelowy, a po rozcieraniu na twarzy już robi się taki bardziej kremowy. Zobaczcie, jest bardziej taki żelowy. A gdy nakładam go na skórę, widzicie? Ten kremik naprawdę cudownie tak domyka tę pielęgnację. Ja sobie właśnie na noc nakładam go jeszcze trochę więcej, ale jak mamy robić zaraz makijaż, to właśnie taka ilość, jak Wam pokazywałam, w zupełności wystarcza. Poza elektrolitami mamy jeszcze niacynamid, który wiadomo, pięknie będzie nam rozjaśniać przebarwienia, ale też właśnie ektoinę, która odpowiada za takie zatrzymanie wody w komórkach, więc nie dość, że ta skóra jest nawilżona, dostaje taką porządną dawkę tego nawilżenia, to też od razu jest taka, wydaje się taka bardziej wypełniona, taka jędrna i naprawdę bardzo szybko się wchłania, że w sumie mogłabym już teraz zacząć się malować, ale ja zawsze wolę tak kilka minutek jeszcze odczekać po zrobieniu pielęgnacji, żeby ona miała szansę sobie tam podziałać na tej skórze i dopiero wtedy zacząć się malować, więc idę się przebrać i lecimy z makijażem. Dobra, zdejmuję tą spineczkę z włosów, muszę sobie rozpuścić, bo mi się zaraz odgniotą, a chcę je... A już się odgniotły. Chcę je zakręcić. Spinam sobie tylko takie spineczki i zaczynamy sobie od kremu C C z It Cosmetics. Ja go mam w odcieniu light, ale do najjaśniejszych, jak możecie zauważyć, nie należy. Na ten moment wydaje się na mnie o wiele za ciemny, taka pomarańczka wręcz bym powiedziała. Ale spokojnie, zaraz dołożymy korektor i nie będzie tak <laughs> źle. Przeciągam go sobie tutaj właśnie też koniecznie na ucho i na szyję. No i co mogę powiedzieć? No bardzo mi się podoba, jak ta skóra wygląda, jest taka świetlista, wygląda tak zdrowo. Jeśli chodzi o korektory, to nakładam sobie takie połączenie Too Faced Born This Way i Super B B od Erborian. Ja ogólnie bardzo lubię mieszać sobie czy to podkłady, czy to korektory takie bardziej kryjące, mocniejsze, z tymi lżejszymi formułami. Ten Erborian bardzo lubię, słuchajcie, za to, że on ma troszeczkę taki brzoskwiniowo-różowy podton, taki bardziej neutralny w stronę chłodnego. I dzięki temu on, jak dokładam go sobie właśnie tutaj w okolice pod oczami, to fajnie neutralizuje te takie zielonkawe tony, które wybijają, wiecie, od worów pod oczami. Czasami naprawdę możecie mieć najmocniej kryjący korektor na świecie, a nie dacie rady przykryć cieni pod oczami, bo one po prostu będą wybijać, jeśli nie dobierzecie sobie odpowiedniego y, koloru. Warto się zainteresować kolor korekcją, jeśli chcecie umieć coś dobrze zakamuflować. Ja w ogóle mam ostatnio strasznie dużą rozkminę na temat tego, jakim typem kolorystycznym jestem i kompletnie nie mogę tego ogarnąć. Jednego dnia wydaje mi się, że jak mam ciem-, właśnie taki ciemniejszy podkład, to bardziej mi pasują takie cieplejsze tonacje. Jak jestem bardziej blada, to chłodniejsze. Jestem pewna jednego, pasują mi raczej chłodne włosy, bo ja też mam dosyć ciemne, jak widzicie, swoje Brwi, one są praktycznie czarne, natomiast włosy miałam ostatnio troszeczkę pofarbowane, pewnie gdzieś tam już, nie wiem, mam z jakieś dwa centymetry odrostu i tego mocno nie widać, ale na długości widać, że wybija się taki ton czerwono-pomarańczowy, taki ciepły. Mam, mam te włosy ciepłe na długości i strasznie mnie to denerwuje i ja widzę, że mi to nie pasuje i dużo lepiej wyglądam w takim totalnie swoim naturalnym kolorze. I ja już to postanowiłam w sumie w momencie tej jednej takiej felernej koloryzacji, że więcej nie chcę już kombinować z włosami. I kolejne moje wizyty u fryzjerów polegały na tym, że właśnie troszeczkę tutaj z przodu sobie tylko te włosy rozjaśniałam, a na resztę leciał toner, taki bardzo zbliżony do odcienia moich naturalnych włosów, żeby nie było widać odrostu, tak jak jest teraz. No i dzięki temu mogę sobie, wiecie, bez przypału teraz zapuszczać swój naturalny yy, kolor. Jeśli chodzi o bronzer, to używam swojego ulubionego ogryzka już od Toma Forda. To jest odcień zero pięć. Ja lubię go sobie tak nałożyć bezpośrednio gąbeczką na twarz, bo wtedy od razu jest taki ładny, rozblendowany efekt, jak chmurka. I teraz gwóźdź programu, czyli ten róż od Hudy, brązowy róż, który ostatnio właśnie testowałam, ale pomieszam go sobie z tym różowym. I to są odcienie Latte i Cotton Candy. Ja właśnie przez ten róż miałam niesamowitą rozkminę. <laughs> Nie jestem jakąś zgaszoną jesienią, bo nigdy, no w życiu bym nie powiedziała, że będzie mi taki kolor pasować, a strasznie mi się spodobał, ale zobaczcie też, że on się blenduje, on, to nie jest taki typowy brąz, on się blenduje do takiego brązowego różu jakby. Ja sobie lubię ten róż tak przeciągnąć aż na skroń, oczywiście też trochę na nosek. Następnie nakładam sobie ten puder od Inglota i Komunikatywnie. On niby jest różowy, ale tego koloru aż tak mocno nie widać na twarzy. Bardziej bym powiedziała, że jest transparentny, ale przepięknie wygładza. I ja go sobie nakładam puszkiem. I ja w ogóle jestem fanką praktycznie wszystkich produktów, które wychodzą od Komunikatywnie. No i ja pudruję sobie właśnie strefę pod oczami, tutaj też linię uśmiechu, bo tutaj mi się często lubi podkład w zmarszczkach zebrać. Trochę czoło, pudruję też powieki, bo tutaj też bardzo lubi mi się wszystko zbierać. I też tutaj sobie tak delikatnie z tej strony bliżej ucha czyszczę tę linię, ale nie dojeżdżam tutaj do końca, bo nie lubię tego odcięcia tak tu przy ustach, więc robię to tak gdzieś w połowie tego bronzera i tutaj kończę. I to mi w zupełności wystarcza, wtedy też nie ma takiego mocno pudrowego efektu na twarzy, a jednak jest zachowany ten taki delikatny glow. Jeśli chodzi o brwi, to ostatnio używam takiego zestawienia. Najpierw te włoski sobie tak delikatnie tutaj zaczesuję Żelem daję mu chwilę na zastygnięcie, a potem delikatnie ubytki wypełniam kredką. W międzyczasie nakładam swój rozświetlacz, który jest już pokruszony, dlatego jeździ ze mną w takim woreczku. Chyba powinnam spróbować go naprawić. Też nadmiar z tego pędzla delikatnie sobie tu wklepuję w dłoń, bo nie lubię też takiego paska rozświetlacza, tylko jak jest tak bardziej rozproszony na tym policzku, na tej skórze, że wygląda tak taki blask wychodzący ze środka. I teraz najważniejsze, czyli makijaż oka paletką Mario. I to jest ta cieplejsza wersja tej paletki. Z tego co pamiętam, to zaczynałam od tego ciepłego brązu tutaj. Zaczynam ten cień wklepywać tak najpierw tutaj od kącika, idąc delikatnie tu w górę i tutaj troszkę mm, to oko też wyciągam w ten sposób. Teraz biorę sobie ten jaśniejszy cień i cieniuję sobie to oko tutaj dalej, tak bardziej na środku. To będzie mój najciemniejszy brązik w tym makijażu. Jeszcze delikatnie sobie tu przyciemnię ten zewnętrzny kącik i troszkę tu linię rzęs. I jeszcze bardziej to oko wyciągnę. Palcem nakładam sobie ten złoty cień. Nie używam do tego żadnej bazy, bo on sam sobie jest piękny i klei się ładnie nawet na puder. Mi się też bardzo właśnie podoba ten efekt, że to nie jest taki ciężki, foliowy, mocno kryjący cień, tylko właśnie taki złoty pyłek. Cieniowanie dolnej powieki na razie zostawiam w spokoju, a przechodzę do nałożenia brązowej kredki na linię wodną. I tak troszeczkę na powiekę, żeby móc to sobie też ładnie rozblendować w dół i połączyć z cieniami. Do blendowania kredki najlepiej sprawdzi się taki mały, zbity, syntetyczny pędzelek. Ta kredka od Hudy jest zarąbista, jest bardzo długotrwała, ale ona zastyga i właśnie trzeba z nią pracować dosyć szybko, więc jak robię dół i wiem, że będę chciała go rozblendować, to najpierw go blenduję, a potem przechodzę do góry. No i tutaj nakładam sobie tę kredkę tak w zewnętrznej części oka, żeby zrobić sobie taką delikatną, rozmytą kreskę. I to też już nie wymaga nie wiadomo jakiej precyzji. Najważniejsze jest, słuchajcie, to, żeby sobie tej kredki początkowo, jak wiecie, że będziecie ją blendować, żeby nie nałożyć sobie za daleko, bo jak zaczniecie ją blendować, to skończycie z tym blendowaniem gdzieś tu we włosach. Wystarczy ją sobie nałożyć tak delikatnie, troszeczkę poza tą linią rzęs i tym pędzelkiem już potem sobie wyciągnąć ją trochę dalej i to wygląda naprawdę spoko. Teraz biorę sobie ponownie ten najciemniejszy odcień i nakładam na dolną powiekę tutaj, gdzie rozblendowałam sobie kredkę, też właśnie, żeby tak zmiękczyć ten efekt. Tym najjaśniejszym cieniem czyszczę sobie teraz łuk brwiowy i też pakuję sobie ten najjaśniejszy cień tutaj w wewnętrzny kącik. Tusz panorama.
I tak się prezentuje skończone, wytuszowane już oko. I słuchajcie, wcale nie musicie mieć paletki Makeup by Mario, żeby taki efekt osiągnąć. Wystarczy Wam jakakolwiek neutralna, chociaż troszkę bardziej ciepła paletka. No i jakaś dobra brązowa albo czarna, w sumie nawet kredka. A jeśli chodzi o usta, to używałam właśnie tego połączenia, kredka z N Y Xa Nude Truffle i ten błyszczyk od Hudy. To jest odcień She Flirty. Jeszcze wracając do tego typu kolorystycznego, mi, słuchajcie, kompletnie nie pasują ciepłe konturówki, jakiekolwiek z takimi czerwonymi, pomarańczowymi podtonami. I tak się prezentuje skończony makijaż. Chciałam jeszcze użyć setting sprayu, ale rozwaliła mi się pompka. Zakręcimy sobie teraz włosy. Ta lokówka jest stara jak świat. Nastawiam sobie ją na sto dziewięćdziesiąt stopni. Czekam, aż ta lokówa się nagrzeje, a w międzyczasie powiem Wam, że ta świeczka to jest najpiękniejszy zapach ever. Bardzo taki jesienno-świąteczny już nawet. Ja się zakochałam w tym zapachu już w zeszłym roku i obsesja dalej trwa. I tu z tym kręceniem też nie będzie żadnej filozofii. Ja ostatnio tylko odkryłam, że jakoś tak ładniej ta fryzura mi wychodzi, jak zaczynam sobie kręcić te włosy od przodu, od góry tak jakby, nie od spodu. Nastawiam sobie te sto dziewięćdziesiąt stopni, ale nie trzymam też tego loka nie wiadomo jak długo. Tylko tak chwilkę i puszczam. No i wydzielam sobie te pasmo właśnie tak jakby najpierw od góry. Łapię tak, że zostawiam sobie końcówkę prostą. Wtedy te loki nie wychodzą takie komunijne, tylko takie ładne fale. I zakręcam je w kierunku od twarzy. I widzicie, mam teraz tutaj zrobiony tak jakby przód, a tu sobie dokręcam z tej tylnej sekcji pasmo po paśmie. Ja w ogóle mam tak, że im mniej się staram, tym lepiej mi ta fryzura wychodzi. Im bardziej na takim spontanie, im bardziej tak intuicyjnie, tym ładniejsze są te włosy. Jak już mam wszystko zakręcone, jeszcze nie odłączam lokówki, bo być może po rozczesaniu trzeba będzie jeszcze coś tam dokręcić, ale właśnie najpierw przed rozczesaniem spryskuję sobie włosy lakierem. To jest akurat lakier z suchym szamponem. Daję im jeszcze chwilę, żeby ta temperatura zeszła i dopiero potem rozczesuję. I właśnie rozczesuję grzebieniem ym, z takimi szeroko rozstawionymi ząbkami, a nie zwykłą szczotką. Wydaje mi się, że fryzjerka mi to powiedziała, że to jest też ważny etap, gdy loki ci się szybko rozwalają, żeby spróbować rozczesać je właśnie grzebieniem, że to też ma spory wpływ na trwałość tej fryzury. Ładne wyszły, ale tu jest tak nierówno trochę, więc właśnie teraz sobie jeszcze to yy, poprawię.
No i po rozczesaniu jeszcze raz psik. Psiknę sobie jeszcze na włosy te perfumy z Gizu. I to jest ta fioletowa wersja z borówką i z lawendą. Czy jest to niezbędny etap? Oczywiście, że nie, ale czy jest to fajny gadżet? Totalnie. Więc tak się prezentuje skończony look. Mam nadzieję, że pomogłam, że będzie łatwo Wam odtworzyć to oko szczególnie i że może namówiłam kogoś do przetestowania brązowego różu. Niekoniecznie od Hudy, bo wiadomo, one są drogie, ale już też kilka osób o to spytało, czy nie znam jakiegoś zamiennika. Na ten moment nie, no bo to też jest nowość, więc będę miała wyczulony radar na to, żeby szukać czegoś tańszego i pokazać Wam jakieś tańsze opcje. A dla najwytrwalszych, którzy wysiedzieli ze mną tyle czasu w mojej łazience, ym, zrobimy sobie rozdanie. Dokładne zasady zostawię Wam w opisie, a ja już się powoli żegnam. Mam nadzieję, że film Wam się przydał yy, i do następnego. Buziaki!